Ciemności okrywające pokój dwóch braci na sekundę zakłócił rozbłysk błyskawicy. Za oknem deszcz dudnił o parapet. Milknące zawodzenie burzy przetaczało się wiele kilometrów za miastem. Aby je usłyszeć, trzeba było mocno wytężyć słuch. Ciemnogranatowe niebo sporadycznie pokrywało się fioletową barwą, gdy błyskawica cięła nieboskłon. Marek obudził się, zaniepokojony uderzeniem pioruna. Miał niespokojny sen i zwykle nawet najmniejszy szmer potrafił go przebudzić. Podniósł się, popatrzył w kierunku lekko uchylonych drzwi od szafy, które wydały mu się dziwnie podejrzane, po czym wstał i ruszył w ich kierunku. Zwątpił, czy to dobry pomysł, kiedy do jego uszu doleciał szelest. Zamarł w bezruchu. Zawiasy zaskrzypiały. Piotrek? Powiedział, podchodząc do łóżka brata i chwytając za kołdrę. Pociągnął ją lekko. Co, co jest? Wymruczał zaspanym głosem drugi z braci, przekręcając się na bok. Coś jest chyba w szafie, wymamrotał Marek, nie puszczając kołdry. Mhm, ubrania, daj mi spać. Nim zdążył coś jeszcze powiedzieć, Piotrek ponownie zasnął. Marek, pchany ciekawością, podsycony frustracją z powodu kpin brata, ruszył w stronę szafy. Czuł napięcie, które wędrowało po plecach, od karku aż do krańca kości ogonowej. To było jak narkotyk, przez który chciał więcej i więcej. Im był bliżej, tym uczucie wzrastało i stawało się nie do opanowania. Sięgnął do środka, zaciekawiony dwoma jasnymi punkcikami, które błyszczały z pomiędzy wiszących na wieszakach ubrań. Co mówisz? Nie słyszę. Możesz powiedzieć głośniej? Poprosił, wpatrując się w jasne ogniki. Emanowały przyjemnym ciepłem, które wywoływało fascynację. Wsunął palce dalej i poczuł gwałtowne szarpnięcie. Zupełnie jakby za dłoń złapał wściekły pies, chcący wyrwać mu ramię. Nim zdołał krzyknąć, znalazł się wewnątrz szafy, z której dochodził zapach wypranych ubrań i szept. Pobaw się ze mną.
Słońce bezczelnie zajrzało przez okno do sypialni. Zaczęło razić Piotra po oczach. Obrócił się na drugi bok, aby uparte promienie dały mu jeszcze trochę spokoju. Kręcił się przez jakiś czas, przeciągał. W końcu dwunastolatek niechętnie rozchylił zaspane powieki i zobaczył coś dziwnego. Łóżko Marka zniknęło. Do diabła z łóżkiem. Nigdzie nie było Marka. Od razu się rozbudził i poderwał, aby się rozejrzeć. Zobaczył tylko swoje biurko. Stała na nim lampka. Zeszyty leżały w miejscu, gdzie zostawił je wczoraj wieczorem. Przed biurkiem znajdowało się krzesło, na którym wisiał plecak z Formułą jeden. Marek odezwał się i zaczął rozglądać niespokojnie. Pokój był zupełnie inny niż ten, w którym wczoraj zasypiał. Meble były poprzestawiane, niektórych brakowało. Wyskoczył spod kołdry, nie założył nawet kapci i pognał do kuchni, w której krzątała się już matka. Wpadł do środka, dysząc jak byk. Zanim się uspokoił na tyle, aby mówić, rodzicielka zapytała. Coś się stało, skarbie? Wstałeś bardzo wcześnie, dopiero siódma. Piotr przełknął ślinę, nabrał powietrza jak przed skokiem do wody. Gdzie jest Marek, mamo? Kobieta popatrzyła na chłopca z niepokojem. Jej zielone oczy otworzyły się szeroko. Marek? A kim jest Marek, synu? Jak, jak to kim? To mój brat. Powiedział, czując, jakby podłoga uciekała mu spod nóg. O czym ty mówisz? Piotrek, jesteś jedynakiem. Musiało ci się coś przyśnić. Uśmiechnęła się, podeszła, aby go przytulić, ale on się wyrwał i uciekł do swojego pokoju. Miał mętlik w głowie. Czuł narastające przerażenie, które coraz mocniej wdzierało się do umysłu. Próbował sobie przypomnieć, czy wydarzyło się coś, co mogło mieć znaczenie w związku ze zniknięciem brata. Marek przebudził go w nocy po coś, ale co to było, nie wiedział. Nie mógł sobie przypomnieć. Skupił się najmocniej jak umiał, a gdy tak siedział na łóżku, jego wzrok powędrował ku szafie. Wtedy mu się przypomniało. Poderwał się, podszedł do niej. Z jakiegoś powodu miał wrażenie, że Marek ukrywa się w środku, a to wszystko, co od rana go spotkało, to jakiś kawał na prima aprilis. Tylko że jest początek października. Po chwili uświadomił sobie, że drżą mu ręce.
Otworzył drzwi szafy i zobaczył stertę ubrań. Rozgarnął je na boki, sięgając tylnej ścianki. Wtedy usłyszał coś jakby szelest, bardzo cichy. Czuł, że jeśli się poruszy, to ten szelest przeminie. Próbował się w niego wsłuchać, ale nie był w stanie. Piotrek, chodź na śniadanie, porozmawiajmy. Mama zajrzała do pokoju i uśmiechała się pogodnie. Jej czarne włosy były splecione w gruby warkocz. On musiał wejść tutaj, musiał wejść do szafy. Marek, gdzie jesteś? Proszę, odezwij się. Piotrek rozpłakał się, a matka weszła do pokoju. Przytuliła go, klękając obok. Po jej policzkach spływały dorodne łzy. Czasami są takie dni, że wszystko milknie, robi się bardzo cicho. Wyobrażam sobie wtedy kartkę papieru, a później ktoś przedziera ją na pół. Strzępy upadają na ziemię. Najgorsze jest jednak to, proszę pana, że temu wszystkiemu nie towarzyszy dźwięk dartego papieru. Czasami, czasami słyszę szept, który sprawia, że mam dreszcze na skórze. Powiedział Piotrek, przypominając sobie każdy raz, kiedy słyszał ten tajemniczy, nieznany dźwięk. Fotel, na którym leżał, był idealnie wyprofilowany. Chyba taki miał być. Chłopiec nie znał się na fotelach specjalistycznych w gabinetach psychologów. Siwy lekarz słuchał cierpliwie. Siedział obok, skrobiąc coś w notesie i zadając sporadycznie pytania. Piotrek nie widział sensu, aby na nie odpowiadać, ale mama powiedziała, że tak to działa i powinien być szczery. Przecież go prosiła, aby taki właśnie był. Wtedy, kontynuował, mam wrażenie, że wszystko inne jest martwe. Rośliny, zwierzęta, ludzie, moi rodzice, a nawet chyba ja. A przynajmniej w tych momentach, gdy słyszę ten szept. Stan ten może świadczyć, że odczuwasz pustkę. Głos lekarza zabrzmiał beznamiętnie. Czy wiesz, co może ją wywoływać? Zdarzyło się coś w przeszłości, co mogło spowodować tak głębokie poczucie straty. Psycholog wyciągnął rękę w kierunku filiżanki stojącej na niedużym stoliczku. Następnie odstawił naczynie i wrócił do bazgrania w notesie. Tak, zniknięcie mojego brata.
Utrata bliskich może istotnie być ciężkim przeżyciem. Zaczął lekarz, ale Piotr prędko mu przerwał. Pan nie rozumie. On żyje. Słyszę jego głos. Czasami. Na początku nie byłem tego pewien, ale od pewnego czasu zacząłem tak do tego podchodzić. Jest mi jakoś tak lżej na sercu. Czy często go słyszysz, Piotrze? Zapytał lekarz, na moment odrywając się od swojego artystycznego dzieła w notesie. Tylko w nocy i jedynie w odpowiednich okolicznościach. Zawsze po godzinie pierwszej. Zawsze jest tak samo. Opisz to. Wrócił do zapisków. Nie umiem zasnąć, gdy słyszę jakikolwiek hałas, powiedział Piotr. Musi być zupełna cisza. Kiedy już usnę, śpię bardzo twardo. Przynajmniej tak zawsze było, ale od zniknięcia Marka wszystko się zmieniło. Jednak kiedy jest tak cicho, wtedy zaczynam słyszeć głos mojego brata. Dobiega jakby zza ściany albo z radia, które jest źle dostrojone, a głośnik ustawiony na najniższy poziom. Najpierw słyszę, jak coś do mnie mówi, ale nie mogę nic zrozumieć. Później jest płacz. Cichy, ale stopniowo przybierający na sile, aż staje się tak trudny do zniesienia, że sam zaczynam płakać. Lekarz przytaknął. Przyjrzał się swoim bazgrołom w notesie. Od kiedy to się dzieje, Piotrze? Od kilku miesięcy. Pewnej nocy brat obudził mnie, mówiąc, że coś jest w szafie. Poprosił, abym to sprawdził. Byłem jednak tak senny, że nie zareagowałem. Chyba nawet wykpiłem go. Dziś czuję straszne wyrzuty z tego powodu. Rano, gdy wstałem, mojego brata nigdzie nie było. Cały pokój był wywrócony do góry nogami. Zniknęły wszystkie rzeczy Marka. Jego łóżko, biurko. Pobiegłem na dół, aby powiedzieć o tym rodzicom. Mama mi nie uwierzyła. Nikt mi nie wierzy. Wszyscy powtarzają, że jestem jedynakiem i nigdy nie miałem brata. Koledzy z klasy, nauczycielki, znajomi rodziców. Wszyscy są święcie przekonani, że jestem jedynakiem, ale ja naprawdę nie kłamię. Lekarz potakiwał, przypominając do złudzenia figurkę pieska na półce z tyłu samochodu. Westchnął ciężko i powiedział. Rozumiem cię, Piotrze. Wierzę ci, że Marek naprawdę gdzieś tam jest. Posłuchaj, bo to bardzo ważne, co teraz powiem.
Jeśli znowu usłyszysz jego szept, to poproś go po prostu, aby powiedział głośniej. Może chce ci coś przekazać, może wie, w jaki sposób możesz pomóc mu wrócić. Cieszę się, że mi pan wierzy. Uśmiechnął się, uradowany tym pierwszym objawem zaufania. Tak spróbuję. Mogę już iść? Możesz. Zawołaj tylko proszę swoich rodziców. Muszę z nimi zamienić słowo. Piotrek zeskoczył z wyprofilowanego fotela i wyszedł na korytarz. Rodzice na jego widok od razu wstali z wyraźnym przejęciem i troską w oczach. I jak, synku? Spytała matka. Wszystko dobrze. Pan doktor dał mi dobrą radę. Później wam powiem. Prosił, abyście weszli. Chcę o czymś z wami porozmawiać. Kiedy para weszła do gabinetu, siwy lekarz skrobał piórem po kartce papieru. Wskazał im krzesła przy masywnym biurku. Przykro mi to mówić, ale trzeba wysłać go na leczenie do specjalnego ośrodka, poddać dodatkowym badaniom, obserwować. Faktycznie jest tak, jak państwo uprzedzaliście. Czy to coś poważnego? Zapytał ojciec, trzymając żonę za dłoń. Jeszcze nic nie chcę wyrokować. Możliwe, że to tylko dziecięca wyobraźnia, ale chłopak wierzy w to tak mocno, że lepiej nie ryzykować i mieć pewność. Myślę, że za dwa tygodnie wszystko będzie jasne. Kobieta rozpłakała się, chowając twarz w dłoniach. Od początku tej smutnej historii była kłębkiem nerwów. W końcu Piotrek był ich jedynym dzieckiem. Jeśli się okaże, że cierpi na jakiś zespół maniakalno-depresyjny albo, co gorsza, schizofrenię, to chyba sama oszaleje, powiedziała cicho. Mąż przytulił ją i pogłaskał po plecach. Wszystko będzie dobrze, kochanie. Basiu, nie płacz. Ani się obejrzysz, jak Piotrek wróci do domu. Mężczyzna podniósł wzrok i zwrócił się do lekarza. Gdzie i kiedy mamy go przywieźć? Jutro na godzinę jedenastą do specjalistycznego ośrodka chorób psychicznych. Tutaj mają państwo adres. Zajmie się nim mój dobry przyjaciel, doktor Fabian Majchrzak. Zapewniam, że jeśli coś państwa dziecku dolega, to on ustali co takiego. Barbara westchnęła głośno. Oby. Już byliśmy u tylu specjalistów, ale wszyscy odsyłali nas z niczym, twierdząc, że nie ma czym się martwić, bo każde dziecko ma wyimaginowanych przyjaciół.
Nikt jednak nie podszedł do tego tak jak pan doktorze. Lekarz przesunął po ciemnym blacie niewielką karteczkę z odręcznie wypisanym adresem. No tak to czasami bywa, a za dzisiejszą wizytę należy się dwieście pięćdziesiąt złotych. Dlaczego to łóżko musi być takie twarde? Pomyślał rozgoryczony Piotrek. Rodzice skłamali, obiecywali, że zanim się obejrzy, to będzie znów w domu. Ale tak się nie stało. Wciąż tkwił w tym budynku pełnym bieli. Ściany białe, podłogi również, łóżka białe, pościel biała. Nawet wszyscy ubrani na biało. Czuł się tutaj tak bardzo obcy, że gdyby nie Marek, to chyba by oszalał. Pierwszej nocy, gdy się tutaj znalazł, zamiast płaczu usłyszał śmiech Marka, radosny, pełen ciepła, otuchy. Z jakiegoś powodu jednak Marek stał się zamknięty w sobie. Przestał szeptać, a na prośbę, aby powiedział głośniej, zamilkł zupełnie. Piotr popatrzył w kierunku okna z nadzieją, że zobaczy w nim coś, co doda mu otuchę. Półleżąc na białym łóżku, wpatrywał się w zakratowane okno. Nie przeszkadzało mu to. Powiedziano mu przecież, że to dla jego bezpieczeństwa i uwierzył bez wahania. Ciemności nadeszły bez najmniejszej zapowiedzi. Chociaż wiedział, że przyjdą, to i tak poczuł się zaskoczony, kiedy nagle zrobiło się czarno na dworze. Otuliły wszystko, co tylko znalazło się w zasięgu. Nawet światła latarni nie były w stanie ich odegnać. Wszystko przez chmury, które przesłoniwszy niebo, nie garnęły się, aby prędko zniknąć z pola widzenia. Cisza spowiła jego nieduży pokoik milczącą obietnicą zapomnienia. Gdzieś daleko rozległ się krzyk. To jeden z pacjentów miał atak, trzecią noc z rzędu. Piotr się już przyzwyczaił. Czasami ludzie tutaj krzyczeli z jakiegoś powodu, ale nie wiedział, dlaczego tak było. Stukanie w okno wyrwało go z zamyślenia. Zerwał się jak oparzony i niewiele brakowało, żeby i on krzyknął. Gdy jednak spojrzał w kierunku szyby, uśmiechnął się. Zobaczył Marka tuż obok swojego odbicia. Marek poruszał ustami, jakby coś mówił, ale Piotr nic nie słyszał. Czuł za to, że musi się uspokoić, bo serce waliło mu jak dzwon. Przyszedłem po ciebie, braciszku, chcę ci pomóc, powiedział Marek cicho. Piotrek wpatrywał się w młodszego brata jak w obrazek.
Jak? Co masz na myśli? To ja chcę ci pomóc wrócić, powiedział Piotrek. Nie, tutaj gdzie jestem jest lepiej. Tutaj będziemy razem i nikt nie będzie nam przeszkadzać. Chodź, chodź za moim śmiechem. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki rozległ się chichot, a drzwi do jego pokoju się otworzyły. Piotr odwrócił się i ruszył w ich stronę. Odbicie w oknie nie zniknęło nawet wtedy, gdy Piotr wyszedł na korytarz i ruszył w kierunku schodów na wyższe piętro. Postać miała obojętny wyraz twarzy. Po chwili jednak uśmiechnęła się, a przeraźliwy śmiech niósł się po korytarzu. Chłodne powietrze targało jego białym ubraniem oraz ciemnymi włosami. Spoglądał przed siebie, czując narastający niepokój. Podświadomość podpowiadała mu, że coś było nie tak. Czuł w kościach, że wydarzy się coś złego, ale nie potrafił zrozumieć jeszcze co takiego. Widok z tej wysokości zapierał dech. Śmiech Marka zaprowadził go na ostatnie piętro budynku. Później zobaczył opuszczoną drabinę i otwarte wejście na dach. Wspiął się po niej, nie zastanawiając się nad tym, dlaczego ktoś zostawił je w taki sposób i znalazł się na górze. Rozglądał się w poszukiwaniu młodszego brata, ale powoli zaczynało do niego docierać, że to wszystko na marne. Wtem krzyk dobiegł z samego domu. Tutaj, jestem tutaj, chodź do mnie. Wychylił się poza krawędź dachu i zobaczył Marka na dziedzińcu przed wejściem do budynku. Machał do niego ręką. Piotr patrzył i wreszcie zrozumiał, dokąd to wszystko prowadziło. Zaczął nawet myśleć, że wszystko to, co się działo przez ostatnie dwa miesiące, to musiały być jakieś omamy. Zupełnie jakby jego umysł zaczął wypierać coś, co nie było prawdziwe, ale do tej pory był święcie przekonany, że tak właśnie jest. Bo przecież nie może być prawdą to, że on ma rację, a wszyscy wokoło się mylą. Poczuł nagły przypływ smutku, ale i czegoś, co można było śmiało nazwać wolnością. Wolnością od przeszłości, która nie dawała mu spokoju. Ty nie, ty nie jesteś prawdziwy, nie możesz być. Chodź do mnie już, natychmiast! Wrzeszczała postać na dole, ale głos brzmiał tak donośnie, jakby Marek był tuż obok. Nie, nie skoczę! Krzyknął i obrócił się gwałtownie, odsuwając od krawędzi dachu.
Marek stał tuż przed nim i uśmiechał się w paskudny, jadowity sposób. Z kącików ust ściekała gęsta, ciemnozielona maź. Jego twarz była poznaczona ropiejącymi ranami, które pokrywał szarawy nalot. A z oczu, błyszczących jadowitą żółcią, spływała krew, malując na bladej skórze szkarłatne nacieki. Pobaw się ze mną. Piotr odskoczył do tyłu. Śmiech istoty, która w niczym nie przypominała jego brata, towarzyszył mu przez całą drogę w dół. W kuchni rozbrzmiewała muzyka z niewielkiego radia stojącego na parapecie. Za oknem słońce wspinało się powoli na szczyt nieboskłonu. Rodzina wesoło ćwierkających wróbli skakała po gałązkach pobliskiego drzewa. Toster wyrzucił z metalowego wnętrza parę grzanek. Smukłe kobiece dłonie Barbary chwyciły je, przesmarowały nutellą i ułożyły na talerzu syna. Chłopczyk wyszczerzył do niej równiutkie białe ząbki i podniósł jedną z kanapek. Ugryzł mały kęs i zaczął mruczeć pod nosem. Pyszne, mamo! Jejku, jak ja się stęskniłem za tym smakiem! Pomasował się po brzuszku. Kobieta uśmiechnęła się do syna i pogładziła go po ciemnych włosach. Jeśli masz ochotę, to włożę jeszcze jedną porcję. Zaproponowała i nie czekając na odpowiedź sięgnęła po chleb. Chciałaś jechać dzisiaj na zakupy. Wpadnę po ciebie po pracy. Co ty na to? Zapytał mąż, przerywając czytanie gazety. Kobieta uśmiechnęła się z zadowoleniem i włożyła dwie grzanki do tostera. A czy dostanę kinder niespodziankę, tato? Spytał chłopiec. Policzki miał umazane czekoladą. Oczywiście, synku. Myślę, że powinieneś dostać nagrodę. W końcu byłeś bardzo dzielny. Dobrze, że już wszystko się wyjaśniło i twój wyimaginowany przyjaciel zaznał spokoju. Prawda, Marku? Chłopiec potwierdził zdawkowym tak i zjadł do końca grzankę, po czym zabrał się za kolejną. Następnie uniósł nieznacznie wzrok i spojrzał na swojego ojca. Piotrek czuje się już dużo lepiej, powiedział, zerkając to na ojca, to na matkę. Siedząc na krześle, machał krótkimi nogami. Wróble niespodziewanie poderwały się z gałęzi i odleciały. Słońce przesłoniły chmurę. Toster wyrzucił gwałtownie grzanki, sygnalizując, że są gotowe, a Barbara, nie wiedzieć czemu, poczuła dreszcz na skórze.
Autor opowiadania Tomasz Nowak. Czytał Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Alastor, Sebastian Król, Gregorikos, Wiktor Walczak, Milkey Rainbow, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trześwy, Tomi Li Dżons, Missus Line dziewięćdziesiąt siedem, Adrian Masłowski, Czarna Polololo, Alexni T V, Ordinary Ozzy, Maciek dwukropek D, Magda Grzegorzewicz, Żelka, Uthar_Dra, Kasia, Gons, Nocna Zmiana, Mati sto jeden M, Haron Phoenix Jarson, Oliwia, Sylwia Cze, Shadow Ninja, Sabina Skręt, Saty, Boa Krztusiciel, Cichu sześć sześć sześć, Wiola, Aleksander Damian, Wrona, Mace, Szat Olo, Tomek Nowak oraz Dominik Szafot. Do usłyszenia.